Spójrzcie. Ten jest rozwalony, już taki. Chociaż... Nie. Nie, zostawię go. To sobie sarny zjedzą. A coś wam pokażę. Tutaj. Tutaj tylko od ślimaków. Ten ładny. I teraz spójrzcie na to. Tam jaki skurczybyk stoi. Spójrzcie. A tam widzę następnego. Zobaczcie. Nie zabieram te. Tutaj widzę jeszcze jednego. O, cztery, trzy, cztery. Spójrzcie. Wszystko w jednym miejscu. Tu, tu. Tutaj następny. Ojej. A tam jest mój koszyk, troszkę dalej. Nic, przeniosę sobie i zaraz się włączę, to wam pokażę. Spójrzcie na to. Tego zrywał nie będę, ale zobaczcie, jaką ma nogę ten kolos. Następny. I to wszystko w jednym miejscu, kochani, zbieram. Tutaj mam. Wszystko w jednym miejscu zbieram.
Ładny. No tutaj był, ale sarna albo łoś musieli zjeść. Jest zgnity. I to jeszcze nie koniec. Zaraz zobaczycie następny. Ten już zgnity. Spójrzcie na tego. Tutaj. Ten też zgnity. Ten też zgnity. Moja ręka. Tego biorę. Tu już mam dwa. Tutaj. Tutaj trzy popsute. Idziemy dalej. O, muszę ten przejść. Spójrzcie. Tu popsuty, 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 popsuty. Ten już mięciutki, mięciutki. I to jeszcze nie koniec. Tam następny. Spójrzcie, tutaj następny. Popsuty. I tutaj jeszcze. Ała. Popsuty. Widzicie? Tutaj popsuty. Nie chcę się wyłączać, żeby było wszystko na żywo. Ała, ała. Ale to chyba tutaj będzie koniec. No tutaj z siedem osiem sztuk popsutych. Tam na górze takie kolosy. No nic. Później się odezwę. I to jest w jednym miejscu. Tutaj stoi koszyk i pięćdziesiąt metrów wokół koszyka. Może nie całe pięćdziesiąt, bo... I to jest podsumowanie z tego miejsca. Ładne. O, tutaj łepek się urwał. Później sobie poobcinam. Idę właśnie w kierunku samochodu. I zobaczcie. Schowany pięknie. Oj. Tutaj jeden. Gdzie lecisz? I tu drugi.
Gdzie jest tamten? A, tutaj spadł. Nic. Do koszyka. I idę dalej w kierunku samochodu. Zobaczymy. No, schodzę na dół. I proszę. O, tam chyba widzę. Ale pokażę wam muchomory. Ale kolosy. Patrzcie na to. Tutaj jeszcze spojrzę, rzucę okiem. Jezus, ten koszyk znowu ciężki. Tutaj nie widzę. Albo już ślepy jestem, bo deszcz mi pada na łeb. Patrzcie. Tutaj ile muchomorów. O, tam widzę prawdziwka. Widzicie? I teraz spójrzcie tutaj. Ile muchomorów. Tam widzę prawdziwka jednego. Nic, pójdziemy go zerwać. O, tutaj dwa. Następne, moi drodzy. Trzy, cztery. O, to malutki. Szkoda tego malutkiego. Nic, mo- może uda mi się go zostawić. Tutaj następny rośnie. I tu rośnie. Nic, przyjdę za... O, w poniedziałek przyjdę. Zobaczymy, ile urósł. Muszę sobie tylko wrzucić na G P S a. Następny. O, następne rosną. Proszę bardzo. Dwa, trzy, dwa. Z tej strony. I teraz z tamtej. No te muchomory to kolosy. Muchomory. Tutaj zostawię. Torba mi się przesuwa, cholera. Ała, ała.
A, ładny. O, ten to już popsuty jest. O, ale ten nic. Wydaje się ładny. Ale jak będzie w środku, to się okaże. Nic, wkładamy do koszyka. Tak wygląda następne. Nic. Idę dalej. Mam następnego. <clears throat> Tutaj stoi mój samochód. A ja mam tutaj. O. O, następny. Nie zauważyłem go nawet. Dobrze, że go nie kopnąłem. Dwa. O, ten to będzie robaczywy. No, tego jednego wywalę. Wezmę tylko tego długiego. Wejdę na górkę i zobaczymy, co tutaj się dzieje. Nic nie widać. To nic. Zaraz się zobaczymy może. Schodzę.